Witam wszystkich graczy DSJ3, oto krótki kurs tej gry. W tym kursie dowiecie się, jak wybijać się z progu, latać i lądować, czyli DSJ3 od A do Z. Zapraszam. Rozdział pierwszy. Wiatr. Jednym z najważniejszych czynników tej gry jest wiatr. Jeżeli chcesz bić swój rekord życiowy, wiatr musi spełniać dwa kryteria. Po pierwsze, musi wiać pod narty. Po drugie, siła wiatru musi wynosić ponad 2,5 metra na sekundę. Jeżeli chociaż jedna rzecz nie została spełniona, nie graj dalej. Spróbuj ponownie. Silny wiatr pod narty powoduje unoszenie się skoczka w locie, ale również zwalnia jego prędkość na skoczni. Silny wiatr w plecy przyspiesza zawodnika, lecz w locie przyciąga go do ziemi. Idealny wiatrem pod narty jest taki, który na skoczni wieje z małą prędkością, a w locie wzrasta i osiąga prędkość 4 metrów na sekundę. Wiatr ma największy wpływ na skoczniach mamocich. Rozdział drugi. Kamera. W grze DSJ3 mamy duży wybór kamer. Moim zdaniem najlepsza kamera znajduje się pod przyciskiem F2, ponieważ z tego widoku najlepiej widać ułożenie skoczka w locie. Również popularną kamerą jest widok F1. Przy tym widoku ułatwione jest dobre wybicie, ale od siebie polecam kamerę F2. W kolejnych rozdziałach przekonacie się, że mam rację. Rozdział trzeci. Wybicie. Niestety na wybicie nie ma żadnego sposobu. Po prostu trzeba to wyczuć. Jeżeli masz czasami wybicie dobre, a raz złe, musisz jeszcze trochę poćwiczyć. Na skoczniach małych i średnich wybicie jest najważniejsze oraz najłatwiejsze, lecz na skoczniach dużych i mamocich wybicie jest trudniejsze, ale nie odgrywa ono większego znaczenia. Jeżeli nie wiesz, jak wygląda idealne wybicie, spójrz teraz na skoczka w filmie. I to widzimy, jak skoczek trafił idealnie w próg. Zobaczmy, jak to wygląda bez zwolnienia. Rozdział czwarty. Technika latania. Ten dział jest najdłuższy i najtrudniejszy, więc proszę o dokładne słuchanie. Technika lotu zależy od skoczni. Najpierw omówię technikę na skoczniach mamocich. Proszę spojrzeć na rysunek, który przedstawia parabolę lotu skoczka. Zwróćmy uwagę na różową parabolę, bo skoczek przyjmuje mało agresywną technikę lotu. Między skoczkiem a nartami jest duży kąt, tak jak na tym rysunku. Faza pierwsza.
W kolejnych fazach, czyli w drugiej i trzeciej, skoczek nie zmienia swojego ustawienia w locie. Taki styl daje rezultaty na skoczniach małych, średnich i dużych, na mamocich jedynie przy tylnym wietrze. A tutaj widzimy przykłady takiej techniki lotu na mamocich skoczniach. Uwaga, uwaga, na niektórych skoczniach mamocich ten styl jest najodpowiedniejszym stylem. Ale zazwyczaj wygląda to tak. Dobre trafione wybicie, skoczek jest bardzo wysoko, ale po chwili zaczyna gwałtownie spadać i wynik nie jest imponujący. Teraz proszę spojrzeć na zieloną parabolę, która pokazuje zawodnika, który ma agresywną pozycję w locie. Do fazy pierwszej oba style nie różnią się niczym, ale po przekroczeniu fazy pierwszej zawodnik wygląda następująco. Uwaga, skoczek jest bardzo wychylony do przodu, ale nie maksymalnie. W fazie drugiej gwałtownie opadamy do ziemi i zwiększamy swoją prędkość. Faza trzecia rozpoczyna się od miejsca, gdzie jesteśmy najbliżej ziemi. Od fazy trzeciej zmieniamy wygląd skoczka w locie na taki jak na rysunku. Zostajemy w takim ustawieniu już do lądowania. Dzięki takiemu ustawieniu można poszybować bardzo daleko, gdyż mamy ogromną prędkość zawodnika i wiatr będzie go gwałtownie podnosił do góry. Musimy pamiętać w takim wypadku o lądowaniu na dwie nogi. Powtórzę kolejne elementy tego stylu przy pomocy tego skoku. Dobre wysokie wyjście z progu, bardzo agresywna pozycja zawodnika, jest toż nad ziemią, po chwili zaczyna się gwałtownie podnosić do góry. Zawodnik zmienia swoje ustawienie i szybuje po rekord skoczni, lądując na dwie nogi. Styl na skoczniach od średnich do dużych jest zupełnie inny. Agresywna sylwetka w locie zupełnie się nie sprawdza, gdyż zawodnik nie ma szans na odlecenie. Zobaczmy. Przeanalizujmy różową parabolę. Skoczek nie ma agresywnej pozycji w locie i tym samym od samego początku stara się odlecieć. Im skocznia mniejsza, tym kąt między nartami a sylwetką zawodnika powinien być większy.
Dział 5. Lądowanie. Tak samo jak przy wybiciu, tak i przy lądowaniu nie ma doskonałej recepty. Ale jeżeli widzisz, że twój skok będzie daleko za hill size, to ląduj na dwie nogi. Wtedy decyzję o lądowaniu musisz podjąć w ułamku sekundy. Musisz być skupiony, aby nie zepsuć całego skoku. Dział 6. Inne porady. We wcześniejszych działach powiedziałem już wiele, na koniec posłuchajcie tych rad. W wyborze koloru skoczka nie wybieraj kolorów jasnych i białych, ponieważ będą zlepiały się ze śniegiem. Wybieraj ciemne stroje dla skoczków. Jeżeli chcesz poćwiczyć nad swoją techniką lotu, wybierz jedną z największych skoczni i wybij się z jednej nogi i postaraj się polecieć jak najdalej.